Moi drodzy, wiem, że kanał kolarski, ale też chcemy, żeby ten kanał kolarski był dla zwykłych użytkowników roweru i żeby ci użytkownicy też mogli z niego czerpać i mieć jakąś korzyść. Więc nie zawsze będziemy, moi drodzy, gadać o szosach, o fajnych, pięknych rowerach za 30, 40 i wzwyż tysięcy złotych, tylko pogadamy sobie o zwykłych rowerach. A taki zwykły rower, jak akurat tutaj mam przy sobie, którym jest Kross Evado, myślę, że warto pokazać, warto wspomnieć o nim kilka słów i warto przede wszystkim go tutaj omówić, bo myślę, że na to zasługuje. Więc witam Was serdecznie jeszcze raz na kanale kolarskim, z tej strony Przemek i dzisiaj omawiamy sobie Krossa Evado 7.0 i 5.0. Wiadomo, że fajnie jest gadać o drogich rowerach, wiadomo, że fajnie jest pokazywać nowości, fajnie jest pokazywać coś, co faktycznie kusi oko i w jakimś stopniu no na pewno jest dla nas, widzów przede wszystkim i dla odbiorców, jest dla nas czymś, co budzi taki podziw, robi wow, nie? Ale tak na dobrą sprawę wiem, że oglądają nas też ludzie, którzy po prostu szukają zwykłego, normalnego roweru, roweru do po prostu jazdy, do jazdy, która będzie przede wszystkim na co dzień, będzie do jazdy do pracy na przykład, do szkoły, też między innymi czy na uczelnię. Do jazdy takiej typowo rekreacyjnej, bo umówmy się, nie każdy musi robić 60, 80, 100 czy 200 kilometrów. Ktoś po prostu może sobie jechać do pracy rowerem i czerpać z tego przyjemność, po pracy pojechać sobie na krótką rundkę, wypić sobie kawę, wrócić do domu i w weekend zrobić sobie z rodziną na przykład, czy z przyjaciółmi jakąś krótką trasę, którą też będzie celebrował w dobry sposób i korzystał z tego, niekoniecznie klepiąc nie wiadomo kilometrów, ale chce mieć nie wiadomo ile kilometrów, ale chce mieć po prostu rower, który będzie raz, że niezawodny, dwa, że wygodny, trzy, że rower, który będzie przede wszystkim nie kosztował kupę pieniędzy, a rower, który nam da to, czego potrzebujemy, czyli radość z jazdy. Dzisiaj pokazuję Wam najnowszego Krossa Evado. Evado to jest taka koronna marka w krosie, jedna z najważniejszych marek w krosie. Marka, która rozwija się równolegle z Hexagonem między innymi i z Levelem, czyli zwykłe rowery crossowe. Rowery crossowe, które zanim pojawił się gravel, miały bardzo duży odsetek sprzedaży na rynku. W momencie, gdy ten gravel się pojawił, to te rowery troszeczkę, sprzedaż tych rowerów spadła, bo wiadomo, że osoby bardziej ambitne zaczęły wybierać gravele. No ale dalej są z nami osoby, które chcą jeździć bardziej wyprostowani, chcą jeździć nadal sportowo, ale dalej wygodnie i chcą mieć pozycję taką bardziej rekreacyjną niżeli sportową. W przypadku akurat Evado, w szczególności tej nowej generacji Evado, którą tutaj widzicie, w szczególności tutaj naciskam na rower dla pań, który jest naprawdę krótki, jest bardzo wygodny, jest łatwo przekładać przez niego nogę, czyli nie ma jakichś problemów i trudności z chodzeniem, chociaż <laughs> wiem, że niektórzy będą i tak wsiadać na niego w ten sposób, ale właśnie po to jest ta niższa rama, aby był komfort przechodzenia, w szczególności gdy jedziemy na przykład z dzieckiem, z fotelikiem z tyłu, żeby tego dziecka gdzieś tutaj nie kopać, tylko po prostu przekładamy nogę. Co ciekawe, wśród facetów też rowery crossowe, no, czy ogólnie rowery z niską ramą stały się dość popularne. Właśnie ze względu na to, że często wozi się na przykład dziecko z tyłu, czy na przykład nie chce się nam przekładać tej nogi, a jeździmy sporo rowerem i jak mamy cały czas tylko przekładać tą nogę, to zaczynamy się po prostu irytować. Kiedyś spotkałem się z takim stwierdzeniem od pana listonosza w ogóle, który powiedział, że on musi mieć niską ramę, bo on po prostu codziennie tyle przekracza tę ramę, czy tyle razy po prostu wchodzi na ten rower, że ma dość i po prostu musi mieć niższą ramę. Co ciekawe, w Holandii czy ogólnie w krajach niderlandzkich niska rama jest dość mocno popularna. My tu akurat się nie będziemy na tym jakoś bardzo skupiać, bo głównie ten rower dedykujemy kobietom, ale samo malowanie tego roweru jest takie dość neutralne i nawet faceci mogą po niego sięgać. Tutaj za sobą akurat mam wersję, która jest dedykowana pod facetów, ale tak samo mogą po nią sięgać kobiety, jeżeli chcą mieć zwykłą, klasyczną, prostą ramę. Mamy troszeczkę takie bardziej neutralne malowanie, takie bardziej stonowane. Wiadomo, że takie, powiedzmy, że bardziej męskie kolory. Tutaj mamy taki bardziej lawendowy kolor, który myślę, że bardziej się wkupi wśród kobiet. Ale to nie jest najważniejsze w tym rowerze. Najważniejsza jest pozycja, o której Wam mówiłem, czyli bardzo wygodna, komfortowa pozycja. Tutaj też zostawiono sporo podkładek pod tym mostkiem właśnie po to, aby ta pozycja była bardziej wygodna. Bliźniaczy rower, który też jest budowany na tej ramie, czyli Kross Trans, jest jeszcze bardziej wyprostowany, tylko tam kierownica jest gięta, więc nasza sylwetka też się prostuje i też mamy jeszcze możliwość poruszania tą kierownicą poprzez mostek regulowany, który mamy w większości przypadków tych rowerów. Evado już troszeczkę jest bardziej nastawiony na sport, więc ta pozycja, mimo tego, że jest wyprostowana, ona i tak jest delikatnie bardziej pogłębiona. Mimo wszystko i tak się nam jeździ na tym wygodnie, więc porównując go na przykład z takim gravelem, o którym wspominałem wcześniej, mamy i tak bardzo fajną, wygodną pozycję. Ostatnio z Witkiem nagrywaliśmy film na temat korb, czyli na temat tego, że napędy się zmieniły z 3 razy na 2 razy, z 2 razy na 1 razy i w którym kierunku ten rynek idzie. Ten model, który tutaj widzicie, jest wyposażony w grupę cues. Czy ten za mną, czy ten, czy ten, to są najnowsze grupy cues. QS, czy jak to tam woli, jak ktoś widzicie QS napisane na rowerze, to są najnowsze grupy shimanowskie. Najnowsze grupy shimanowskie mają to do siebie, że mają zastąpić cały szereg różnych, przeróżniastych generacji Shimano, jeżeli chodzi o Altusa, o Alivio, o Deorkę między innymi, chociaż Deorka i tak zostaje, Altus, Akera, Alivio, to wszystko ma zniknąć z rynku i ma być zamienione na jedną grupę, ma zostać całkowicie ujednolicone i mamy mieć grupę, która będzie się nazywać cues, ale będzie różnych generacji, bo między innymi pojawi się też Generacja, tylko gravelowa. Ale w każdym razie skupmy się na tej grupie. Mamy tu dwurzędowy napęd. Napęd, który już czerpie z nowych generacji, inaczej wyższych generacji korb Shimano. W tym przypadku mamy sztywną oś na Hollow TQ dwójce, czyli 24 mm, skręcaną, kontrowaną na lewym ramieniu i skręcaną tutaj śrubą z prawej strony. Co Wam to przypomina? Bo mi przypomina korbę SRAMa. I ogólnie, dlaczego się tak stało, że tak te korby akurat ewoluowały w przypadku Shimano? Przecież były fajne, dobre korby, które kontrowały się z lewej strony dwoma śrubami, jedną nakrętką, a nagle tutaj mamy coś, co jest bardzo podobne do patentu SRAMa. Dlaczego? Ze względu na to, że jak taka korba przyjeżdża na przykład z Shimano, to jakby pakowanie, tak mi się przynajmniej wydaje, nie wiem, może można to w jakiś sposób potwierdzić, że jak taka korba przyjeżdża w takim dużym kartonowym pudełku, to zajmuje spory gabaryt, jeżeli by miała tą oś już od razu zespoloną ze sobą. A w przypadku takiego montażu możemy tych korb troszeczkę więcej upchać, jak nam przyjeżdżają gdzieś w transporcie. Więc pod tym względem myślę, że Shimano też to brało pod uwagę, a ten patent nie jest w niczym gorszy od tego, który znacie z szos czy innych graveli. W tym przypadku cues dwurzędowy. Fajnie, że w końcu dwurzędowy, nie trzyrzędowy, bo naprawdę jak widzimy, jak ludzie eksploatują rowery crossowe czy trekkingowe, to w wielu przypadkach nawet albo nie używają tej największej zębatki, albo po prostu nie używają tej najmniejszej, używają tylko zawsze dwie. Jedna z nich jest troszeczkę mniej używana. Więc Shimano też poszło po rozum do głowy i w tym przypadku stwierdziło, że te dwa razy, czyli dwie zębatki z przodu, będą wystarczającym rozwiązaniem. Ale oprócz tego, że korba się troszeczkę zmniejszyła i zrobiła się mniejsza niż taka klasyczna korba trekkingowa, to za to zwiększyło się nam dość sporo z tyłu. I w tym przypadku mamy kasetę 10-rzędową, kasetę, która jest stopniowana aż od 11 do 39 zębów. Bardzo duża, wszechstronna, dobrze, równiutko wystopniowana kaseta, połączona właśnie z napędem dwurzędowym. Nowa przerzutka, tak samo przerzutka w tym przypadku, która ma tutaj wbudowane, powiedzmy, że takie sprzęgło, która będzie dobrze w miarę napinać cały łańcuch. Do tego są całkowicie nowe łańcuchy w technologii Link Glide. W tym przypadku łańcuch, który będzie dużo lepiej reagował przy mniejszej kadencji. Szosowcy dla porównania jeżdżą na kadencji 85-90, ale zwykły Jan Kowalski, przysłowiowy, jeździ na kadencji około tam, nie wiem, 65 do 80 maksymalnie, czyli na dużo niższej kadencji. I w momencie, gdy na przykład te zęby by były tak zrobione jak w napędach szosowych, to te biegi by bardzo powoli przechodziły, źle by się zazębiały, przeskakiwałyby między tymi zębatkami. Shimano też stwierdziło, że musi sobie z tym poradzić i w przypadku Napędu Cuesa zastosowało całkowicie nowe wycięcia i całkowicie nowy łańcuch. I dzięki temu przy niskich obrotach korbą, czyli przy powolnym kręceniu korbą, te biegi naprawdę dobrze się zazębiają i to jest mega duży plus. I Cues bardzo dobrze, że w końcu powstał. Są różne generacje Cuesa, bo za mną macie na przykład piątkę. I piąteczka jest troszeczkę tańszym rowerem, ale dokładnie na tej samej ramie, na bardzo podobnych kołach, chociaż tutaj mamy fajne piasty shimanowskie. Tutaj mamy takie podstawowe piasty, ale mamy też Cuesa, też z Hollowtechem, też z nową kasetą, tylko do 36, w tym przypadku 9-rzędową, z bardzo podobną przerzutką Cuesa, do tego ta sama przerzutka z przodu i też manetki Cuesa, do tego siodło takie troszeczkę prostsze, bo w tym przypadku mamy bardzo fajne żelowe siodło Selle Royala, ale rower, który dokładnie jest na bardzo podobnej grupie, z tym, że o innym stopniowaniu, na 9 rzędach. I powiem szczerze tak, jeżdżę na SRAMie i znacie mnie, jeżeli oglądacie moje filmy, to wiecie, że ja używam tego SRAMa i raczej go nie zmienię. W przypadku szosy mam SRAMa, w przypadku gravela mam SRAMa, ale mam jeden rower, który myślę, że też się pojawi na tym kanale, który jest właśnie zbudowany typowo do miasta i jest na Cuesie. Także ja akurat, jeżeli chodzi o Cuesa, wspominałem w innych moich filmach, że bardzo lubię Shimano za Dura-Ace'a, za Ultegrę, za 105 i właśnie głównie za Cuesa. Bo jest to grupa, która musiała się w końcu pojawić na rynku. Trzeba było ujednolicić te napędy, bo zaczęło się już mieszać od tych ilości generacji Alivio, Aker i innych Altusów. Po prostu było tego za dużo i bardzo dobrze, że w końcu w Shimano znalazło się miejsce na pozbycie się tych grup i zbudowanie jednej jakby całej grupy, tylko w różnych stopniowaniach, bo jest Cues 10-rzędowy, jest Cues 9-rzędowy i będą też tańsze grupy tego Cuesa, czyli będziemy mieć coś, co jest przygotowane stricte dla rowerów trekkingowych, dla rowerów rekreacyjnych MTB, dla ogólnie typowej rekreacji, czy nawet rowerów miejskich będą też bardziej zaawansowane grupy Cuesa, więc fajnie, że ten Cues się pojawił. Mimo wszystko ja nie będę tutaj akurat się z tym bardzo rozpędzał, bo myślę, że Cues to jest w ogóle osobny temat na osobny film, ale skupmy się na samym jakby Evado. Za niecałe, poniżej 4000 zł tak naprawdę dostajecie siódemkę, która jest mega sztosem, bardzo fajnym rowerem. Każdy mały detal jest tutaj dopracowany. Mamy opony WTB, piasty shimanowskie, wygodne chwyty ergo, do tego bardzo dobre hamulce MT200, sam właśnie w tym rowerze miejskim mam MT200. Do tego mamy amortyzator z blokadą, więc spokojnie możemy go sobie zablokować podczas jazdy na asfalcie, nie musimy go pompować, nie musimy wytracać energii, gdy wjeżdżamy w teren, odblokowujemy go. Do tego, tak jak mówiłem, Cues, wygodne siodełko żelowe i zwykła aluminiowa sztyca, ale mamy kompletnie wszystko, co powinno nam się przydać. Sztywna oś w korbie, bardzo dobry napęd, dobre hamulce, fajne opony, nic dodać, nic ująć. A jeżeli chcecie mieć coś, co będzie troszeczkę tańsze, a równie dobre, to naprawdę mega fajną opcją jest Evado 5.0, które kupujecie za nieco ponad w tej chwili 2000 zł. Myślę, że jest jeszcze teraz troszeczkę na promocji ten rower, ale spokojnie zerknijcie na velopoint.pl i zobaczycie tam właśnie te dwie maszyny.
Także jeżeli planujesz rower typowo rekreacyjny, rower, który ma nie kosztować nie wiadomo ile pieniędzy, a ma sprawiać, że się będziesz czuł na nim dobrze, wygodnie i będziesz chciał przede wszystkim na nim jeździć, bo nie sztuką jest kupić rower, a sztuką jest kupić rower taki, który będzie nas zachęcał do jazdy. Czy taki jest Evado? Moim zdaniem tak. Więc jeżeli planujesz taki zakup, zapraszam Cię na velopoint.pl albo do naszego sklepu na Witolda 8B w Rzeszowie i myślę, że coś na pewno Ci dobierzemy. Tym ostatnim zdaniem kończę mój wywód, więc jeszcze raz zapraszam Was i dziękuję za oglądanie naszego kanału i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.